Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie na porannym przeglądzie kryptowalut. Zaczynamy. Zaczynamy od Bitcoin Cash. Świeczki 4-godzinne. Widzimy, że linia trendu wzrostowego została przebita. Tutaj mamy czerwoną świeczkę ostatnią z dużym knotem. No nie wygląda to za dobrze. Zobaczmy w stosunku do dolara. Tak, linia trendu przebita. Sobie ją skasujmy. Została nam jeszcze jedna linia trendu wzrostowego. Niestety przebiliśmy bardzo ważne wsparcie w okolicy 300 dolarów. I tak, sieć Bitcoin Cash, moc sieci wzrasta. Bloki wypadają już prawie co 10 minut, więc to jest pozytywne. Negatywne może być to, że nie wiadomo, kto kopie Bitcoin Casha, bo ponad 90% są niezidentyfikowane kopalnie. I tak jak mówiłem, tutaj to wsparcie bardzo ważne zostało przebite. No i niestety kurs może nadal spadać. Wolumen utrzymuje się na jakimś dobrym poziomie. Jest niższy niż przy tych szczytach, ale nie spadł jakoś radykalnie, więc dalej na rynku są inwestorzy. Tu można obserwować, co się będzie działo. Bo może będzie dobry moment na wejście przy odbiciu. Dobrze, zmieńmy sobie teraz na świeczki jednodniowe. No, popatrzymy na jednodniowych, to no ta wczorajsza świeczka no, pokazuje tutaj niestety, że możemy tą korektę, korekta może być większa. Dzisiejsza świeczka jeszcze utrzymuje się. Najniższy punkt tej świeczki jest powyżej wczorajszej. No ale jeżeli spadniemy poniżej 287, no to niestety pewno polecimy dalej w dół. Dobrze, zobaczmy dalej. Bitcoin. Lecimy w dół. Co się dzieje na Bitcoinie? No na Bitcoinie korekta. Nie wiadomo, jak się ona rozwinie. BitShares w dół. Zobaczmy frank. Ostatnie 2 dni mocne. Kurs franka mocno wzrósł i chyba jest tendencja, żeby dalej wzrastał. Dash.
W stosunku do bitcoina w dół. I niestety w stosunku do dolara linia trendu wzrostowego została przebita, ale na razie jeszcze jej nie zmieniajmy. Giełdy. Niemiecka giełda DAX testuje linię trendu wzrostowego. DGB dół, Doge dół, EOS. No tutaj też raczej w dół. Ethereum Classic w stosunku do dolara. No nie ma siły na dalsze wzrosty. W stosunku do Bitcoina w dół. Ethereum w stosunku do Bitcoina. Mamy odbicie, ale już jakby się wyczerpało siła w stosunku do dolara. Tak, czas na korektę. Goldcoin. O, tutaj coś się stało wczoraj na Goldcoinie. Takiego wolumenu nie było od początku notowań Goldcoina. Goldcoin zaliczył największy wzrost, ponad 100% na giełdzie Bittrex. Wolumen ponad 500 bitcoinów. Dziś kontynuacja wzrostów i chyba będziemy zdobywali ATH. A tutaj to wygląda strasznie, ten rynek zmanipulowany jest. Jeżeli mamy takie duże knoty, a małe korpusy, jak tutaj widać, no niestety na takim rynku się gra bardzo ciężko. Tutaj zielona świeczka wczoraj, ale z dużym knotem od góry. Dziś kolejna zielona świeczka, też spora. Zobaczymy, jak się sytuacja rozwinie. Ale ten wolumen tak duży i cena tak naprawdę, co prawda wzrosła o 100%, ale tutaj ktoś, mam wrażenie, kupował i sprzedawał od siebie, sam od siebie, bo nie było na pewno tyle zleceń, żeby taki wolumen był. Czyli tutaj dziwna sytuacja się stała. Ktoś chce może napompować Goldcoina i wczoraj zrobił sztuczny ruch w górę, mocny, i napompował wolumen. Zobaczymy, czy dziś też będzie próba. Tutaj też można się właśnie przyjrzeć, bo ja obstawiam, że to nie jest naturalny wzrost, tylko że ktoś kupował, tylko że ktoś tutaj próbuje manipulować rynkiem i chce, żeby Goldcoin wybił się mocno w górę. Zobaczymy dzisiaj, co się będzie działo. Dalej, Gnosis, niestety w dół, Golem również w dół, IOTA, tu zaczynamy korektę. Lisk niestety w dół. Ktoś tam pisał w komentarzach, że lisk idzie w górę, a ja mówię, że idzie w dół. Ja tutaj analizuję kurs liska w stosunku do bitcoina, a ktoś patrzy na przykład na kurs w stosunku do dolara. No to już niestety ktoś ma problem, jak nie potrafi rozróżnić rynków, jakie analizuje. Część osób prosi, żeby więcej analizować w stosunku do dolara. No niestety większość rynków jest tylko notowanych w stosunku do bitcoina. Litecoin, no niestety też w dół w stosunku do dolara również. Mate, dół, Neo. Przebiliśmy ATH i kurs dalej ciągnie w górę. Ktoś tutaj chce mocno napompować wykres, wolumen rośnie. No tutaj ciężko przewidzieć, co się wydarzy. Ci, którzy trzymają, no to i kupowali gdzieś na dołku, mają dobry zysk. Next. Niestety w dół. OMG. Tutaj też kurs idzie w górę. Jest szansa na testowanie ATH. Ktum. Tu powoli w górę. Nawet nie tak bardzo powoli, ale też kurs idzie w górę. Czyli te nowe waluty, czyli Neo nie jest nowym, ale nowy branding. Tutaj widzę, próbują coś poszaleć. Augur. Tutaj ładne odbicie. Trzeci dzień z rzędu. Jest szansa testowania tej linii trendu spadkowego. Sun. Nic się nie dzieje, trend boczny. Siacoin w dół. Giełdy w Stanach, S&P tu przez cały czas w górę. Jakaś korekta płaska. Steem niestety w dół i testujemy linię trendu wzrostowego. Stratis. Stratis przez cały czas powoli w górę, ale na razie bez jakichś większych świeczek. Stellar bardzo blisko linii trendu wzrostowego. Tu nic się nie dzieje. Trend boczny od dłuższego czasu. Waves. No tutaj mamy korektę. Zobaczymy, czy się nie rozwinie mocniej. Tu jest szansa na kontynuowanie wzrostów. Zobaczmy srebro, bo na srebrze mieliśmy przez ostatnie dni mocny wystrzał w górę. Tutaj akurat jest korelacja srebra z frankiem. Ostatnie dni frank mocno w górę i srebro też. Zobaczmy złoto i złoto również.
Tutaj złoto i frank, srebro mogą być traktowane jako takie walory na przetrwanie kryzysu. Safe haven. No na razie tak to wygląda. Zobaczymy, jak się będzie rozwijało dalej. Tutaj akurat, jeżeli chodzi o bitcoina, no to ostatnie dni idzie w górę, ale już wróćmy do bitcoina. Ostatnie 2 dni korekta. Czyli mamy trochę odwrotną korelację. Ale do tej korelacji nie przywiązywałbym większej wagi. Dobrze, lećmy dalej. NEM kontynuuje wzrosty. Tu jest szansa, że będziemy szli dalej w górę. Monero. No niestety w dół w stosunku do bitcoina. W stosunku do dolara zaliczamy właśnie korektę. Ripple dalej w dół. W stosunku do dolara korekta i ta korekta niestety może znieść całą tą zieloną świeczkę, jaką tutaj mamy. Zcash w stosunku do bitcoina ładne odbicie, ale już tutaj korekta i w stosunku do dolara no niestety wygląda to bardzo kiepsko, bo ta świeczka wczorajsza, dół tej świeczki jest poniżej świeczki tej wcześniejszej. Została całkowicie zniesiona, co prawda kupujący pokazali siłę, duży knot od dołu, no ale niestety kurs może dalej spadać. Tak, wróćmy do bitcoina, podsumujmy. Oprócz nielicznych walut większość wchodzi w korektę. Dobra, to tyle na dzisiaj i do usłyszenia następnym razem.